Siemanko ludki, śmietnikowy artysta z tej strony. A, nie mogłem wytrzymać, nudzi mi się dosłownie, nie mogłem wytrzymać. I mamy noc z czwartku na, e, na z środy na czwartek, sorki. E, no i co? No i tutaj wyszedłem na mały rekonesans. Tak w ogóle to straszny upał dzisiaj był. E, jak to przeżywacie, piszcie, napiszcie w komentarzach, bo ja po prostu ciężko, ciężko by było poszukiwać e, w dzień, chyba że z jakimś takim wiatraszkiem, prawda? Czy coś, no nie? Ale ostatnio znalazłem taki wachlarzyk, prawda? Nie wiem, czy chyba nie jest chiński, ale fajny, prawda? Działa. E, e, może gdzieś tam e, pokażę Wam działanie tego wachlarzyku, ale tutaj jesteśmy na pierwszym miejscówie. Od razu już, że włączyłem kamerę. No i zobaczcie, zobaczcie, co my tu mamy. Zabawki, czyli to, co mi się lubią najbardziej, że tak powiem. Zabaweczki, no nie? Nie, zabawki też lubię, wiecie, nie nagrywałbym tych zabawek nawet, bo już w swojej karierze trochę tych klocków to już mam na, na magazynie, dlatego nie wiem, czy je dalej składować. No ale co, zobaczmy komisyjnie, co tu może być, co tu może być. Prawda, co tu może być od razu. I... Kurde, normalnie bank rozbity, forsa, normalnie żywa forsa, żywa forsa. Ty, do tego patrzymy. Dobra, żarty żartami, forsę odkładamy na bok, ale chciałem nagrać, zacząłem nagrywać, bo zauważyłem znowu, że są kolejne, patrzcie, też pierniczony Minecraft. Minecraft, ale po prostu inne klocki. Nie wiem, jak nagle dwa dni pod rząd, dwa różne kontenery i te Minecrafty, klocki Minecrafta, no nie? I widziałem jeszcze więcej, widziałem jeszcze więcej. Patrzcie, nie wiem, czy to Minecraft, ale można złożyć chyba tego wielkiego ludziola z Minecrafta, z klocków Lego. Kurczę, mega dużo elementów. Mega dużo, sprawdzimy, ile tych elementów. Dajcie mi jakąś reklamówkę, dajcie mi jakąś reklamówkę, bo nie wytrzymię tutaj. Reklamówkę mamy, nie mamy. Kurczę, blade. Co tu w ogóle jest? Bo jeszcze nie zaglądałem tak w ogóle. Może coś w papierze wyhaczę dla was. Czekajcie, cicho, cicho. Dobra, nie ma żadnej reklamówki, kurczę. Chciałem sobie poprzebierać, no nie? No dobra, poprzebieramy tutaj. Sprawdźmy te Lego. Wysypmy tutaj, będziemy wysypywać Lego. Składamy tu Lego. Czy chcecie po prostu, patrzcie normalnie z Lego. Co to jest? Pasek do zegarka z Lego. I różne takie. A, to pewnie był jakiś trawnik czy coś, no nie? Nie wiem. Sprawdźmy dalej. Patrzcie. O, ten skarbik to z wami otworzę na, naraz. Co, co to jest? Co to jest? Otwierajmy.
Patrzcie, co tu jest. Co to jest? Pieski. Ty, fajna świnka, ale ma jakieś sygnaturki? No nie mają sygnaturki, kurczę, to nie wiem, nie wiem, bez sygnatur. Ale są fajne, foczka, wiecie, figurki, figurki zbieram. Więc chyba je wezmę, ale nie wszystkie. Foczkę to wezmę, to wezmę. Reniferka, żabkę weźmiemy. Co, weźmiemy też tego kotka. Układamy tu te rzeczy, które zabierzemy. Kurczę, ale nie wiem, czy się nie rozłączę i się nie połączę z wami, jak... No co to jest? No nie wiadomo, to jakaś... A, bo można układać tą całą krainę z tymi... Z tymi filmami, kurczę, całymi. Dobra, nie wiem. Nie wiem, na razie zobaczymy potem. Sprawdźmy, co tu jeszcze mamy. Co tu jeszcze mamy? Kotku. Tygrysa, weźmiemy takiego tygrysa, wam powiem. Bieli tygrysa. A może połączę się z wami za chwilę, jak trochę... O, patrzcie ile Minecraftów, patrzcie ile tych ludów. Normalnie fajne klocki Lego. Kurde, będę miał znowu strzał klocków Lego. Wow. Minecraft, to wiele tych Minecraftów składali normalnie. Minecraft biały. Tu mamy jakieś części do Lego też. Asortyment. Fajne ludziki Lego. Tu do Lego pójdzie. Tego jest zielone Minecrafty. Co z tego można złożyć? Co z tego można złożyć? Nie wiem. Jak myślicie? Zobaczymy. Nie wiem, czy będę zamulał. O, ale tego jest naprawdę. Piesek normalnie. Piesek Minecraft, ty patrzcie. Ale jazda. Z Lego. Dobra, mniejsza z tym, odpalamy dalej. Dobra, coś ciekawego będzie. Ten Lego posegreguję, nie będę zamulał. Tutaj zobaczymy, co mi się udało. Piłeczkę też weźmiemy, nowa piłeczka. Dobra piłeczka też. Druga piłeczka, same piłeczki składałem tenisowe. Mogę sobie pograć w tenisa. Teraz to też chyba z Lego, nie? Pisze, kurczę, Lego czy nie? Bierij to. Dobra, bierij to, bierij to. Bieli takie ludki. Takie pełno tych części jest. Dobra. To, to, <coughs> to, to może być jeden gigantyczny, więc wam powiem, jeden gigantyczny depozyt Lego. Dobra, zaraz się połączę z wami, jak to skleję wszystko. Patrzcie, w ogóle jeszcze wam nagram to. Patrz, jakie kęsy w ogóle ma, masakra. Kęsy są, co to jest za kęs? Lalka Barbie dwa tysiące szesnasty Mattel, jest znak seryjny. Nie wiem, kęsy z Indonezji, fajne takie. Tu jeszcze Ken, normalnie nie wiem, czy to mogę na kanale pokazywać. Normalnie dla, widz, dla widzów o mocnych nerwach, Ken w spódniczce. Ale fajne też jest, dwa tysiące szesnasty Mattel, prawda? Także zabawki Mattela, Kena. Dwa Kenki mam. I resztę wam się... Może trzeci, o, trzeci Ken. Też Kenny? Kenny, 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 Kenny. Nie ma sygnatury, podróbka. Fake Ken dosłownie. To nie jest żaden Ken. To nie jest żaden Ken normalny. Patrzcie, ty ziomek. Nie podrabiaj nas, kurde.
Bua, bua, bua. Koniec, po Kenie normalnie. Wskoczył z powrotem do kontenera. Mało tu Barbie była. Simba Toys. China. Baka podróba, ba Barbie w ogóle. Masa. Dobra, posegregujemy i się z wami połączę. Ja pierdzielę, normalnie ludzie, zalewa mnie, patrzcie. Oberwanie, urwanie chmury wyszło, masakra. My w kontenerze tutaj. Zaczęło się wlewać, dosłownie zalewać to wszystko. Trzeba było, trzeba było to... Normalnie patrzcie, cały kontener wlewa się woda. Powódź, powódź nastała, normalnie patrzcie. Ale tu oddzieliłem te rzeczy, wiecie, oddzieliłem. I wyskoczyły lalki Barbie, prawda? Barbie takie. Pokażę wam. Jedna lalka Barbie. O, ciężko podsumowanie w takim robić. No, tutaj jest taka, w takim, w takim e, metrażu, ale trzeba to zrobić, no. Lalka Keny wyskoczyły, widzieliście. Jeden. Taka lalka Barbie. Wszystko Barbie, patrzcie, Barbie pisze. Oryginały. Barbie, Kenix, Kenix, widzieliście? Tą murzynkę Barbie, widzicie. Papierka ma. Kurwa. Czekajcie. Mm. Taka Barbie lalka. Indiańska, indiańska. Także skarb lalek Barbie w ogóle. Patrzcie, lalek Barbie. Tą torbę na razie weźmy. Tutaj Lego wszystkie oddzieliłem, co zbierałem. Patrzcie, ile tego jest. Tego Legusa, patrzcie. Z Friendsów są różne, nie? Z Lego Friends są. O, patrzcie, ile tego Lego tu na, natrzepałem, oddzielałem Friendsy. Różne ludziki takie, prawda? No, minionek nawet, patrz. Nawet Friendsy. Z dwa tysiące dziewiątego ten Friends ma już trzynaście lat. Friends, mogą to być jakieś, powiem wam, Friendsy, ale te, widzicie, zabawki, ten dwa tysiące szósty, wiecie, poznajecie takie zabawki? A ten normalnie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Fajny ludzi z dziewięćdziesiątego piątego roku, nie? Jak myślicie? Może być taki ludzi z dziewięćdziesiątego piątego? Dobra, poza tym jeszcze inne Friendsy wyskoczyły takie. O, coś takiego. Podokłada się im, o. Można im pokompletować głowy, że tak powiem też. Całe. Tak wygląda nasz skarbik. O, odpadło. Kurka wodna. Przy okazji zrobimy, o, masz. Już pomogłem tej lalce.
No, także takie laleczki. Co jeszcze, co jeszcze z ciekawostek? No i nic, i trochę i elementów drobnicy Lego, prawda, głównie, zobaczcie. Sama taka, że tak powiem, przyjrzyjcie się. Drobnica Lego, ludziki. O. Skarb ludzików. O. Coś takiego. Mamy jedną fryzurę. To była jakaś taka jedna, kurczę, ten, o! To głowy mi brakowało. Tę głowę znalazłem, ją skompletował. No dobra, to by był skarb ten. Pakujemy to. Pokażę wam dalej. Ken zawadza. Ale pada, masakra. Będzie dochodziło zaraz. Nie wiem, gdzieś ten drugi. Pa, mam te dwa roboty, są. O co chodzi w tych robotach? Powiedzcie mi. O co w nich chodzi? Bo nie wiem. To są roboty jakieś sygnowane z Silver Leaf. dwa tysiące... O, z Hongkongu. Hong Kong, no nie? Hong Kong. Gdzie się włącza? O, włączymy go. Patrz, ten jakoś... Nie wiem, ten kurde nie działa, a tego włączę. A! On przecież pracuje normalnie. To działa. Włącza się, patrzcie. Włącza się ten robot. A drugi? Odpalić czy nie? Muszę drugiego włączyć. Pan miga normalnie. Drugi on. A ten chyba baterii nie ma. A, działa, pa. On jeździ normalnie. Jeździ. Przed chwilą jechał, kurde. Ale no nie, o, oba, oba świecą, patrzcie. One muszą działać, te roboty. Do czegoś służą. Tylko nie wiem, piszcie w komentarzach, do czego one mogą służyć. Do czego mogą służyć, w komentarzach piszcie. Wyłączamy je. Te dwa takie robotki. Fajne roboty. Wyłączymy je. Na legalu. Bo chcę wam, nie pokażę wam, kurczę, ile tego. O, tu też jakiś Ken następny taki. A to widzieliście go. Tych z Monster High trochę z lalek. Patrzcie, lalek z Monster High, tak? Monster High? Taka, taka. Patrzcie, taka. A niebieska fajna jest w ogóle. Ale tych lalek tutaj jest, popatrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ciężko podsumowanie robić w takich warunkach, no ale co w deszczu musimy to zrobić, nie? Pięć. O. Będę wam pokazywał ta. Taka. Coś takiego.
Coś takiego. Coś takiego. Która lalka się podoba najbardziej? Fajny skarbik, nie? Uwaga. I taka. Coś jeszcze będzie z tych lalek? Tych lalek do podsumowania już nic nie będzie. Dlatego pobieżnie. A po co mi tu bramka? Nie chcę bramek żadnych. Nie chcę bramek. Kurde, przemaka, trzeba spierniczać. A tych klocków Lego, patrzcie, Minecrafta, jest, że tak powiem, tyle. No. A klocków z Minecrafta jest tyle, patrzcie. Tyle kloców. Widzicie? Różowe, niebieskie, białe, różne. O, jeszcze taka jest agentka, a tą pokazywałem. Nie wiem. Zielony. Ten samolot wam pokazywałem, fajny samolot. Fajny, fajny, dobra. I to już jest jakiś sygnowany. Karawan, przecena. To fajny. Wszystko, no nie? Było tam jeszcze jakieś ludziki wyskakują. Hardkorowe ludziki Lego, patrzcie. Normalnie to są, kurczę, jakieś vintage chyba. No i tyle by było tego. Także lecimy. I co? I trzymajcie się do następnego. Tu jeszcze coś takiego. Dużo zabawy. Trzymajcie się. E, fajny. Minecraft fajny. Do Minecraftu jest masa. Dobra. Lecimy dalej. O, deszcz przestał padać, na szczęście. Już jakiś czas temu ja już przeszedłem parę, parę, paręnaście, powiem wam, miejscówek i wszystko. Wiecie, jak to jest. Był wieczór, yy, ciepły wieczór był, to chodziło dużo ludzi. Potem dopiero spadł deszcz, praktycznie dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta. Także, także po prostu to jest tylko loteria, ale tutaj yy, wziąłem i namierzyłem. Nie no, ale fajnie. Były jakieś sztućce. Pierwsza, pierwsza miejscówa po paru tam kontenerach i już wyskoczył Huta Jęk, czy Huta Fęk? Huta Fęk. Huta Fęk. Fajny tasak, no nie? Powiedzcie. Fajny tasak. Także spoko z Huty Fęk. To wam chcę tylko pokazać, że taki leżał tutaj.
Ty, normalnie to jest prawdziwa bursztynowa komnata. Kurwa, normalnie ten widok podwójny, podwójny, miałem zadowolenie, patrzcie. Normalnie. Uuu. Chociaż, chociaż, chociaż. No, zobaczymy wszystko, kurczę, patrzcie, jaki depozyt. Depozyt, depozyt porcelany. Patrzcie, co to jest, ty? Jaka to sygnatura? To wazon? Co to, kurde, masakra. Co to jest? Hejke G D R. jeden trzydzieści litra. Poznajecie w ogóle te sygnatury? Masakra, ale sztosik. Ale sztos dosłownie. To jest normalnie Deutsche Reich. Deutsche D D. Nie. Republik. Kurde, German. German Deutsche Republik, tak? Nie wiem, poprawcie mnie, jak coś złego powiem. Ale normalnie, kurde, sztos. Jestem zajarany tym wszystkim, że masakra. W świetnym stanie, dosłownie w świetnym stanie. Patrzcie na to. Patrzcie dosłownie na to. Patrzcie. Świetne, dosłownie masakra. Mega. Mega. Mega, mega, mega. Zajebiaszcze. Ta kula w ogóle, jaka taka masywna jest. Taka masywna. Kurde. Ale fajny przedmiot. Dobra, zobaczmy co dalej jest. Zobaczmy co dalej. Tutaj mamy po Baileyu. Co to jest, whisky? Piszcie w komentarzach. Tu też po Baileyu, dwie takie te komplet. Ale ty, to jest do tego kompletu, zobaczcie. Ten mleczniczek mały G D R. I taka mordka. Ty, fajny w ogóle komplet, kurczę. Sztos dosłownie, te uszka są sztos, zielony kolor. Uwielbiam. Co to w ogóle jest? Co to jest? Chociaż. dziesięć ten, ale kurde, nie ma góry. Co, cukiernica taka? P- powiedzcie, czy dobrze mówię, cukiernica? Fajne, fajne, kurde, tu takie krzywe jest trochę. Jakby P R L, no nie? P R L to jest na pewno P R L. To jest P R L na mi-, miliard procent dosłownie. Dobra, co dalej tu mamy? O, jeszcze jest to z kompletu. Kurde, sztos totalny. Sztos, też jest zadowolony? Tak, tak, i tu się dowiem więcej. G D R, co? Made in G D R, ale fajny. Zobaczcie dalej. Co my tu mamy, co my tu mamy, ludzie? To mi się podobają takie depozyciki, kurczę. A, opłacało się tak w tym deszczu, po deszczu jeszcze łazić tą noc. Bo już powiem wam, po tym, po tych, y, depozycie zabawek, to miałem sobie już odpuścić, no nie? Ale mówię, kurde, za krótki będzie odcinek, tam ile? dwanaście minut, trzeba jeszcze, po, trzeba jeszcze po prostu lecieć na następną dzielnicę.
Także tutaj musicie być wytrwali. Musicie być wytrwali. Piękny, piękna chińska, no nie porcelana. Musicie być w tym wytrwali i nie odpuszczać. Bo jak chodzicie co dwa dni, co ten, to to nic z tego nie będzie. Musicie cały czas, cały czas chodzić, prawda? Zobaczcie to, zobaczcie to. Całe czy nie całe? To wszystko jest całe w ogóle. Karolina. Piękne zdobienia porcelany z Karoliny. Sami ocencie piękność. Sztosidło, sztosidło dosłownie. Lubię, lubię porcelankę też. Co tu jeszcze jest? Co to jest? Kamionka. Wiem na czym jem. <laughs> Na zupkę, nie? Takie, takie coś, ale ładne wzory to. Bieli, bieli, bieli też. To bieli też. Wszystko bieli dosłownie. Co tu my tu mamy? Patrzcie. Ty Wałbrzych stary. Poczwórnie sygnowany. Masakra, kurde. Sztos, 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 sztos. Piękność, piękna. Ładna rzecz. I to całe? Całe. A może to pasuje do tego, ty? Patrzcie. Dopasowałem normalnie chyba. Po, to jest cały chyba komplet. Ale fajny w ogóle. Ale artefakcik, ja lubię takie coś. Ojeju. To chociaż jest fajne, całe, dobra. Lecimy dalej. Szkoda, że tego nie ma jeszcze góry, kurczę, fajne by było. No. Patrzcie na to, taki sam, taki sam. Patrzcie, chociaż, ale to chyba ta nowsza, nie? Stamar. Stamar chociaż. Po przeczyszczeniu pewnie igła będzie była, nie? Będzie. Bo to przeczyszczę, ale dopiero jak to przetransportujemy. Co dalej? Drugi taki talerzyk jest też cały, cały, normalnie cały. Cały. Pięknie, pięknie, pięknie. Co jeszcze mamy? To poka, to widzieliśmy. Patrzcie na to dosłownie. Pierw sygnatura. Kurde, Made in China. Wiecie, macie taką Made in Chinkę? Ale fajne, ty. Co tam jest w środku? Popatrz, ty. Jakaś łycha, ale fajne zdobienia w ogóle. Konkret. Konkret zdobienia, historia taka. Wyszli sobie nad rzekę, nie? Zajebiste. Całe. Świetne. Na razie tutaj położymy. I zobacz, łyżeczka nawet jest, ale jazda. Widzieliście taką łyżeczkę fajną? Fajowa w ogóle to była. Masakra, elegancka. I cały kubek też, powiedzcie, że cały, cały. Made in China, ale fajnie tu wykończony na dole. Piękny kuban w ogóle, powiedzcie. Normalnie bogato, bogata historia. Fajny wypadzik. Kurde, dobrze, że jednak, dobrze, że poszedłem po tym deszczu. Teraz się cieszę po prostu. No i co, włożymy tu za łyżeczkę. O jakiejś sztućce jeszcze, zobaczymy. Pokażę, bo ja jeszcze jedno tu widziałem. Zaraz wam powiem coś. Zaraz wam pokażę pewną rzecz. Co to są za sztućce?
I Poland jakiś. Poland. Lefana, dobra. Patrzcie, pokażę wam, o co chodzi. Także to wygląda taki cały. Patrzcie na to w ogóle. Tylko żeby to było kurde całe. Dosłownie chyba też ktoś wypierniczył razem z tym. Tu jest część tego depozytu całego możliwe. No nie, jest trochę, jest trochę, ale kurde, sztos w ogóle masakra. Co to jest? Nie ma żadnych sygnatur. Co o tym powiecie? Może lekko tutaj, tak jakby lekko pękło, ale to jego uroku nie odbiera. Co to jest? P R L czy nie P R L? Jak myślicie? Fajny, fajny dzbanuszek. Kurczę, sztos. Sztosidło takie. Patrzcie. Fajny. Porcelana, nie? Czy co, czy fajans? Czy koło garncarskie? Zajrzymy do środka. Fajny, fajny. Kurczę, normalnie tu już nic nie ma. Czekaj, czekaj, czekaj. Kurde, trzeba by było jeszcze sunąć, ludzie. Właśnie nie patrzyłem, kurczę, dokładnie. A to trzeba wszystko, jak widzicie, jeden wazon, to musicie sprawdzać dokładnie, że tak powiem. Patrzcie, ile tego jest normalnie. A, mega, mega dosłownie zarobiście. Także to wasze łupy. Zobaczcie, bo nie będzie podsumowania. Zajebiaszcze rzeczy. Mega dosłownie. Prawdziwe skarby. Prawdziwe. Patrzcie, to wszystko trzeba. Ja to w to pakuję normalnie, w tym to wezmę. Dźwignę to w tym kartonie, tylko muszę to poukładać jakoś. Ludziska, dobra. Poukładam to i lecimy dalej. Po prostu jeszcze, jeszcze coś, jeszcze coś po prostu, wiecie co, że dostaję turbo do ładowania teraz. Turbo do ładowania i, i lecimy, powiem wam, jestem transportem. Polecimy na następną jeszcze e, dzielnicę zobaczyć. Rozejrzeć się. Nie no, trzymajcie mnie, dosłownie, trzymajcie mnie, kurwa, nie wierzę, ty. Patrzcie to w ogóle, ty, powiedzcie, tylko wygląda wszystko na całe, ale to jest normalnie te P R L. To jest już P R L na milion procent, ty weźcie tą rybę ode mnie, bo patrzcie, jak... Tylko żeby to nie było, kurde, zbite, patrzcie, co to jest w ogóle. Puchar dosłownie. Masakra. O, ale dzionek dzisiaj, ale nocka. O ja pierdzielę. To to w ogóle jest P R L. P R L normalnie. Chyba, nie wiem, bo kurde, powiem wam, że tu wygląda na takie szkło, kurcze, te starsze, no nie? Więc nie wiem, powiedzcie mi w komentarzach, co to może być, ale to jest olbrzymie. To jest normalnie wielki, gigantyczny, wielka, gigantyczna lampka.
Dla, żeby można siebie samego oszukać. Normalnie jak coś, to ja piję tylko jedną lampkę dziennie. <laughs> Ty zajebiste dosłownie. Kurde, ależ to jest dosłownie masakra. Ależ to, kurde. Normalnie, ale wariat. Ale to jest wariat dosłownie, patrzcie. To jest puchar, ty, żebym tego czasami nie zbił z tej podjarki całej. Ale patrz to. Miazga. Kurde, nic tu nie ma jeszcze? Ty, że on tak leżał w ogóle, to masakra jakaś. Kurde, zarąbiste coś, zarąbiste. Ej, ludzika. Normalnie nie, no teraz chyba już trochę zaczyna zimno się robić. Tam jest jadłodzielnia, ale widzę z daleka, że nic nie ma. I chyba trzeba uderzać do domu, nie? Chyba trzeba uderzać na chatę, bo już kurczę skarb lalek, skarb Lego, skarb tych kurde tych i jeszcze kurczę, co to jest? Tylko powiedzcie mi, że to jest stare. Powiedzcie, żebym tego nie zbił czasami, żebym to nie zbił. To jest mój dzisiaj fant dnia. To jest fant dnia mój dzisiaj. Uuu! Ahaha. Zarąbiste normalnie. Mega. Dobra, lecimy, lecimy. Ja to muszę zapakować na transport. I lecimy normalnie. Czekajcie, żebym to nie zbił. A nie. Jeszcze zobaczę, co jest tam w ogóle, w tym przejściu. Tam jest jeszcze jeden kontener. I zobaczę sobie tam od razu, a potem pójdę to z tym. To jest zarąbista rzecz, masakra. Zarąbista. I tutaj taka miejscóweczka od razu. Patrzcie, i taki wziąłem, oporządziłem taką torbę, bo przykuła moją uwagę, przykuła właśnie ta paletka, prawda? Ale podważyłem paletkę, bo to okazało się jakieś, nie wiem co to jest. Patrzcie. Buciki. Normalnie mam takie podobne, pamiętacie, że już takie trafiliśmy w jednym z odcinków. No ale fajne, drewniane buciki. To są z tego co wiem holenderskie, prawda? Także, także fajny strzał kolejny do kolekcji. Tamten był inny kolor, ale fajnie, no nie? Dlatego dobra, bieli buciki. No i lecimy. Hmm?